Cześć, witam na kanale Ostro Jasno, ja jestem Simon i dzisiaj film pod tytułem Pokrowiec do Mora 164. No, oczywiście wiecie o tym, że jeżeli kupujemy taki nożyk do łyżki, do łyżek, nie mamy do niego w komplecie pokrowca przeważnie, więc warto sobie coś takiego zrobić i na początku oczywiście planowanie i kombinowanie, jak to zrobić, żeby to pasowało. Oczywiście jakieś źródła w internecie są, ale nie są one tak do końca dokładne, więc ja tutaj zrobiłem ogólny zarys wielkości szablonu. Kształt przybliżony możecie sobie skopiować, jeżeli chcecie. Taki zdjęcie tego szablonu mogę przesłać. No i tak widzicie, tu już mam wycięty taki szablonik i teoretycznie powinno wszystko pasować, więc zaczynamy ciąć skórę. Skóra mięciutka, nubukowa, kolor taki pomarańcz. Taką po prostu gdzieś tam dostałem i chcę ją po prostu do czegoś przydatnego użyć. No i szybkie trasowanie. Zrobimy kontur, lekko z górką zawsze, żeby było z czego w razie czego przyciąć. I zaznaczamy też otwory, mniej więcej gdzie powinny być otwory na tym kawałku skóry pod zatrzaski. No i tak jak widzicie, już mamy ogólny zarys tej pochewki na naszą morę. No i co, na razie wytnę to nie po konturze, tylko ogólnie po prostu odetnę od płachty tej skóry, bo jest to dosyć ładny kawałek. A tam coś trzymało, dobra. I dobre nożyczki, taką skórę spokojnie możecie sobie przyciąć i będzie to na pewno łatwiejsze niż cięcie nożem do skór. Tym bardziej, jeżeli nie macie takiego księżycowego noża, który mógłby się tutaj naprawdę nieźle sprawdzić po tych łukach. No ale damy radę z tym, co mamy. Pach, elegancko wycięte, proszę. No i co dalej? No jak to co? No znowu przymiarki, przymiarki i sprawdzenie, jak to zrobić, żeby było dobrze. Najlepiej sprawdzić to na nożu. Aha, o coś takiego mniej więcej mi chodzi.
Sprawdź pan jeszcze raz. No i pierwsze przypasowywanie do pierwszego otworu, który będzie spinał i tworzył tą główną część pochewki. No tak, tak, dobrze pan kombinujesz, rób pan. Nie przedłużaj. Mniej więcej. Tu jakaś popraweczka, coś mi się tam nie spodobało chyba. No tak. Aha, bardziej wyostrzamy ten jeden element, żeby był bardziej, żeby można było go głębiej założyć, jak gdyby. O, teraz będzie dobrze. No i przymiarką, jak widzicie, nie ma końca. Ale po co sknocić? Lepiej zrobić raz, a dobrze. Ja myślałem, że zaznaczę tym, ale to nic z tego. Tylko taki mały ślad został. No, może to coś dało. Moje OCD czasami samego mnie rozwala, wiecie. Bo raz, że nie mam talentu specjalnie do szycia w skórach, a mimo wszystko cały czas próbuję coś tam poprawić. Szok. No ale efekt finalny będzie nie najgorszy, bo jest to najłatwiejszy pokrowiec, jaki można sobie wyobrazić, tak myślę. Żadnego klejenia, żadnego szycia. Parę sprytnych cięć, jeden sprytny kształt. No i jest.
I dziurkujemy. Oczywiście sprzęcior z Lidla. Jeżeli chcecie reckę, odeślę Was też do mojego kanału Simon D, a będzie też playlista z filmami powiązanymi ze skórą, nożami i kampingiem na tym kanale. I znowu przymiarki. Dobra, mamy zaznaczony punkt, gdzie trzeba zrobić drugi otwór. Więcej kombinowania niż roboty tak naprawdę. No bo musi to być zrobione sprytnie. O, i tutaj zobaczycie taki patent, który używam. Podkładam zawsze jakieś ścinki albo jakąś grubszą, starą skórę po to, żeby jak gdyby było to pod kowadełkiem przy tych cążkach wycinających, przy tej dziurkaczu, bo to kowadełko mosiężne nie jest do końca idealnie zgrane z puncą. No i niestety czasami nie chce do końca docinać i trzeba tam poprawiać, szarpać się, docinać. A tak jest z jednym strzałem zrobione elegancko. No i dobra. Trzeba by było to jakoś znitować teraz. Oczywiście szpeju różniastego miałem pełno i nie miałem specjalnie planu, jak to zbudować. I robiłem to po prostu na żywioł, na żywca, nagrywając, no więc tak to wyszło. Jak wyszło, szukam, grzebię, kombinuję. Ale finalnie wiem, czego użyję. O, właśnie tego. Zwykły taka przelotka, jak do sznurówki.
No i oczywiście też zaciskacz z Lidla. I akurat ten działa super. Takie przelotki sznurówkowe idealnie zaciska. Jest luks. No i otworek teraz już na zatrzaski. Już jesteśmy prawie na końcu. Dosłownie. Za chwilę będziemy mieli efekt finalny. Wygląda dobrze. Sprawdź pan na nożu. Tak jest. I markujemy punkt na kolejny otworek. No, jeżeli to tak wyjdzie, to będzie dobrze. Spoko. I znowu podkładeczka z twardej jakiejś skóry. I pach, jest otworek jak przestrzelony. Elegancko. No i tak jak widzicie, dobrałem sobie zatrzaski zwykłe po to, żeby można było tą pochewkę gdyby zamykać. No i trzeba będzie je po prostu nabić. No a że robiłem to rano, nie robię tego na wizji, po prostu musiałem wyjść na dół do kuchni i użyć młotka tam, żeby nie pobudzić domowników. Tak już mam, że lubię siedzieć przy YouTubach z rana. Ale finalnie wyszło to tak. Wygląda śmiechowo, nie? A z nożem całkiem fajnie. Oczywiście nie zapomnijcie dać suba i dzwonka i pamiętajcie, że ten kanał będzie typowo o rzeczach, które Was interesują, czyli noże, latarki, klimaty kempingowe i szpej kempingowy, a kanał Simon D będzie kanałem ogólnym, na którym też te filmy się będą pojawiały, także zapraszam.